Jest bardzo dobra inwestycja.
A zwycięzca podpisze także kontrakt z wytwórnią Universal Music Polska.
Tak jest. No to co? Dobrym zwyczajem tego programu jest, że przychodzą przedstawiciele zarządu, żeby poinformować razem z nami świat, kto wygrał. Tym razem Mateusz Matyszkowicz. Zapraszam! Dobry wieczór.
Wieczór.
Dobry wieczór. Żółw. Mateusz, mikrofon i scena są twoje.
Moje. No, raczej tych 6 tysięcy osób. Tysięcy zgłoszeń. Za każdym z tych zgłoszeń jest marzenie, marzenie o wielkiej karierze, ale jest chyba coś jeszcze ważniejsze, nie?
Tak jest.
Jest pasja, taka dziecięca pasja, która sprawia, że jesteśmy wytrwali, że pracujemy, że stajemy się coraz doskonalsi po to, żeby ta muzyka w nas grała, żebyśmy lepiej przez nią czuli świat, czuli innych, siebie samych. No i tak chciałem życzyć tym wszystkim 6 tysiącom uczestników, tym, którzy staną się sławni dzięki Voice'owi, tym, którzy nie staną się sławni, no i nam samym wszystkim. Nigdy nie zaginęła.
Tak długo czekaliśmy na ten program i się doczekaliśmy, a teraz już czwarta edycja i ten moment, w którym za chwilę dowiedzą się Państwo, kogo wybraliście na zwycięzcę tejże czwartej edycji. Oto, proszę bardzo, trzy zdjęcia, które Państwo widzą. Trzy znakomite postaci z pięknymi głosami. Za chwilę tutaj zostanie tylko jedno zdjęcie, zdjęcie tego, kto wygra czwartą edycję The Voice Kids. To co, czy to jest ten moment, kiedy możemy ogłosić światu?
To jest ten
Waszych głosów, bo tak chcieliście, bo tak wybraliście. The best of the best czwartej edycji The Voice Kids to... Ale mi serce wali.
Mi też <laughs> nie mogę już.
Mówcie.
O, Tomek.
Proszę Państwa, tym kimś jest...
Dawaj.
Tomek!
Jeszcze moment. Czyli czwartej edycji The Voice Kids.
Gratuluję.
Sara Egwu James z kontraktem płytowym, ze statuetką. Niesamowite. Sara, chodź. Chodź, stań tu w centralnym miejscu sceny i przyzwyczaj się do niego. Ono zazwyczaj będzie twoje. Jak się czujesz, kochana?
Ja nie wiem, co ja mam powiedzieć.
Okej.
Ja nie, może ja
Nie mów do mnie.
Sara, czy właśnie spełniło się marzenie?
Tak, tak.
Spełniło. Mamy i taty też?
Oczywiście.
Sprawdźmy. Mamy i taty też? Ich też zatkało. Sara, zaśpiewasz nam, prawda? Bo nawet jak człowiek wzruszony, to śpiewać łatwiej niż mówić. Zaśpiewa?
No nie mogę się już doczekać, Sara, kochana, bo żebym cię tak uścisnęła. Możesz położyć tą statuetkę sobie tutaj, żeby, wiesz, gdzieś...
Tak. Garderoby będzie tam na ciebie czekał, będziesz mogła podpisać. A teraz my z Idą, Mateusz, przyłączysz się, będziemy twoim chórkiem. Uwaga!